osiemnastego marca odbyła się pierwsza rozprawa w Sądzie Okręgowym w Gorzowie Wielkopolskim przeciwko Mateuszowi K., oskarżonemu o pozbawienie wolności ze szczególnym okrucieństwem oraz zgwałcenie dziewięciolatki, to jest pierwszy zarzut aktu oskarżenia, oraz usiłowanie jej zabójstwa, to jest drugi zarzut aktu oskarżenia. Na wniosek prokuratora z uwagi na szczególnie drastyczne okoliczności popełnienia przestępstwa i dobro małoletniej pokrzywdzonej sąd wyłączył jawność rozprawy, to znaczy, że tylko wyrok zostanie ogłoszony publicznie. Wobec powyższego treść wyjaśnień oskarżonego składanych przed sądem nie zostanie podana do publicznej wiadomości. Oskarżony na rozprawie osiemnastego marca składał obszerne wyjaśnienia, odpowiadał na pytania, generalnie podtrzymał treść swoich zeznań składanych w prokuraturze. Mogę powiedzieć tylko tyle, że oskarżony przyznaje się do popełnienia pierwszego z zarzucanych mu czynów, czyli pozbawienia wolności i zgwałcenia. Nie przyznaje się natomiast do usiłowania zabójstwa dziewczynki. Kolejne terminy rozpraw sąd już wyznaczył, będą miały miejsce siódmego kwietnia, dwunastego i trzynastego maja oraz dziewiątego czerwca, kiedy to można no, przy pomyślnym splocie okoliczności spodziewać się zakończenia procesu. Na najbliższy termin zostaną wezwani świadkowie, oskarżony cały czas przebywa w areszcie. Oskarżonemu grozi kara taka sama, jeżeli sąd uzna, że jest winny usiłowania zabójstwa w granicach przewidzianych dla zabójstwa, to znaczy może to być nawet kara piętnastu czy dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności, a nawet dożywotniego pozbawienia wolności.